Element, ostatni element. Ten sam zwód do pachołka. Pivot do środka. Zatrzymujecie się na wprost. Twarzą, klatką do koleżanek. Hop, powrót. Ok? Teraz ważne, gdzie postawicie nogę. Nie stawiajcie tej prawej nogi za słupkiem, tylko w środku. Czym bliżej, tym lepiej. Hop, hop, powrót. Jak ją postawicie po prawej stronie, no to macie kawał drogi. Dobra? Jasne? Próbuj. Hop, no właśnie. Nie trać balansu. Nie trać balansu. Hop, tak jest. Brawo, super, super. Nie trać balansu. Jeszcze, jeszcze, stop, stop, stop. Nie zrobiłaś do końca, bo żeś zrobiła pół obrót. Hop, tu. Hop. Do końca. Hop. Odwróć się. O, widziałaś? To jest zgubienie zawodniczki.